Witajcie serdecznie, kochani, w kolejnym odcinku Zdrapkomisi, w pierwszym odcinku z drugiej paczki rajskiej kasy w konkursie w poszukiwaniu pliku. Kochani, w związku z tym, że ja zamykam kanał, nie, nie będę już nagrywała, to drugą paczkę przyspieszamy maksymalnie, czyli są tylko dwa odcinki z drugiej paczki. Dzisiaj dwadzieścia pięć i e, jutro dwadzieścia pięć odcinków. Poza tym będzie jeszcze taki odcinek specjalny. Stwierdziłam, że poza, że Wam się to po prostu należy za, za te półtora roku. Taki będzie duży miks, który będzie w niedzielę. No i na tym koniec. E, dziękuję, kochani, za wszystkie słowa otuchy yy, i ten, ale ja mówię, ja decyzję nie zmienię, decyzja jest pod wpływem chwili, ale jestem jej bardzo pewna. Dobrze, kochani, dzisiaj pierwsze dwadzieścia pięć zdrapek. Ja mam podpisane. Zdrapka z numerem jeden to jest zdrapka Edytki. I szukamy pliku, a jest rower, balsam, słońce, kwiat, ananas, plecak, cytryna, wiśnie, biedronka i arbuz. Pliku nie ma. Druga zdrapka to również Edytka. Rower, kwiat, plecak, ananas, słońce, chmury, arbuz, awokado, wiśnia, balsam. Też nie ma wygranej. Mariusz M. Trójeczka. Chmury, awokado, biedronka, słońce, wiśnie, rower, ananas, balsam, kwiat i arbuz. Też jest przegrana zdrapka. Czwórka to jest zdrapka Edytki. Wiśnie, rower, kwiat, awokado, cytryna jest palemka, arbuz, plecak i słońce. No niestety pliku nie ma, a tu jest zwrocik w czwóreczce. Piątka, też zdrapka Edytki. Edytka jeszcze i tu ma swoje zdrapki. Kwiat, biedronka, chmury, awokado, plecak, rower, balsam, cytryna, ananas, arbuz. Tu niestety nie ma. Szóstka to też jest ostatnia zdrapka Edytki na dzisiejszym odcineczku. Mam nadzieję, że chociaż tu może plik. Ja za wszystkich trzymam kciuki. Tych plików było jak najwięcej. Słońce, kwiat, cytryna, awokado, biedronka, rower, plecak, arbuz, chmury i ananas. No niestety pliku brak. I od razu mówię, że od razu wysyłam nagrody. Hmm. Jeszcze na jutrzejszym odcinku powiem, żebyście się jak najszybciej zgłaszali. Siódemka to Natka, bo ja po prostu chcę jak najszybciej sprawy kanałowe zamknąć.
Yy, no i usuwam kanał, tak żebyście nie oglądali. Ja też nie chcę, żeby mnie kusiło do powrotu. No i niestety nie będę oglądać, nie będę brać udziału. Po prostu wycofuję się z życia YouTube'owego. Awokado, rower, balsam, kwiat, arbuz, biedronka, plecak, cytryna, chmury, ananas. Po czym już możecie zobaczyć, bo niestety nie biorę udziału w żadnym już konkursie. Natka, ósemeczka. Znaczy w konkursie, który, które teraz są jakby organizowane, bo tam jeszcze biorę udział w tych konkursach, które były wcześniej organizowane. Plecak, balsam, cytryna, ananas, kwiat, wiśnie, rower, słońce, arbuz i awokado. Ósemka też pusta. Ósemka była naszej Niuli Ani ze Szczecina, oczywiście na kanały. Bardzo serdecznie wszystkich zapraszam do Ani i Natalki. Natka ma dziewiątkę. Plecak, kwiat, wiśnie, chmury, biedrona, arbuz, balsam, ananas, palma i rower. Pliku na razie nie ma. A tu jest zwrocik w dziewiątce. Zdrapka Natalki. Dziesiątka i zdrapka Gosi. Balsam, awokado, plecak, słońce, ananas, arbuz, biedronka, rower, kwiat i cytryna. Niestety pustak. Zdrapka z numerem jedenastym. Pokazałam Wam, a to jest zdrapka Natalii. I jest plecak, biedronka, słońce, rower, wiśnia, cytryna, ananas, balsam, arbuz, chmury. No niestety. Dwunastka. Niuli ze Szczecina. Ciekawe, czy Niulowa dwunastka w moim wydaniu się spisze. Chmury, rower, słońce, ananas, cytryna, plecak, awokado, biedronka, arbuz i kwiat. No niestety pusta. Trzynastka Natalki. Natko drapiemy. I jest słońce, cytryna, plecak, arbuz, balsam, ananas, rower, biedrona, wiśnie i kwiat. No niestety trzynastka też jest pusta. Czternastka jest naszej Ani Niuli ze Szczecina. Chmury, balsam, biedronka, arbuz, słońce, rower, cytryna, awokado, kwiat i ananas. Niestety pustak. Piętnastka jest Natalii. I jest awokado, cytryna, plecak, ananas, słońce, arbuz, balsam, chmury, kwiat i wiśnie. To niestety jest pusto.
Szesnastka, Mariusz M. Arbuz, cytryna i jest plik. Słońce, kwiat, plecak, rower, ananas, balsam, awokado. A pod plikiem jest piąteczka, czyli Mariusz ma wygraną. Ten odcinek, jak tam idzie, czekajcie, trzeci, czwartego maja wskakuje siedemnastka Natalki. czwartego maja, powiedzmy ten ostatni piątego maja, no to nie więcej niż do dwunastego tydzień dajemy. E, słońce, ananas, cytryna, palma na zgłaszanie się. Wiśnie, to jeszcze w jutrzejszym odcinku powiem. Palma, awokado, arbuz, kwiat i biedrona jest wygrana i tu jest zwrocik, ale niestety nie ma pliku. Zdrapka z numerem osiemnastym jest Gosi, do dwudziestej drugiej to są już zdrapki Gosi. I jest chmura, awokado, słońce, arbuz, balsam, kwiat, cytryna, rower, ananas i palemka. Pod palemką jest zwrocik. To już nie będę mówiła, bo są zdrapki Gosi do dwudziestego drugiego numeru. Plecak, cytryna, awokado, chmury, rower, słońce, arbuz, kwiat, ananas i biedronka. Pusto. Dwudziestka. Chmury, rower, awokado, cytryna, wiśnie, ananas, słońce, kwiat, balsam, arbuz. Niestety pusto. dwadzieścia jeden też Wam pokazuję, że to jest Gosi i dwadzieścia dwa jeszcze jest Gosi. Cytryna, ananas, balsam, rower, palma. Tu jest wygrana, biedronka, arbuz, chmury, słońce i plecak. I pod palemką jest zwrot. dwadzieścia dwa zdrapka Gosi. Chmury, palemka, wiśnie jest wygrana pod palmą. Kwiat, plecak, ananas, arbuz, słońce i awokado. Pod palemką jest dwadzieścia złotych. Super. Zdrapka z numerem dwudziestym trzecim jest to zdrapka Natalki z kanału Natko Drapiemy. Zapraszam na kanał. Wiśnie, biedronka, plecak, cytryna, chmury, ananas, balsam, rower, awokado i kwiat.
dwadzieścia cztery to naszej Ani Niuli ze Szczecina. Ananas, balsam, słońce, biedronka, cytryna, chmury, arbuz, rower, plecak i awokado niestety puste. I zdrapka z numerem dwudziestym piątym jest to zdrapka Gosi. I patrzymy. Ananas, kwiat, biedronka, słońce, balsam, arbuz, awokado, chmury, cytryna i plecak. Kochani, dwadzieścia pięć zdrapek wygrało zdrapek dwa, cztery, siedem. siedem zdrapek wygrało. Jest tylko jeden plik, kochani. W zdrapce z numerem szesnastym. Tylko u Mariusza jest plik. W zdrapce z numerem szesnastym. A reszta jest albo zwroty, albo dwadzieścia. To ogólnie dzisiaj na odcinku wpadło. Ze stu dwudziestu pięciu wpadło dziesięć. To jest dwadzieścia, to jest trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć złotych jest z tej połówki yy, paczki. No, ta druga połówka powinna być lepsza. Kochani, i teraz tak. Każdy, kto ma plik, wygrywa. Plus dodatkowo z każdej paczki jedna osoba, która e, ma najwyższą wygraną w paczce, ale nie ma pliku. Bo jeśli jest plik, to dostajecie tą swoją zdrapkę z plikiem plus zdrapki za dwadzieścia złotych, a jeżeli e, nie ma pliku, to po prostu dostajecie ode mnie zdrapeczki e, za dwadzieścia złotych i tyle. No tam jeszcze coś dorzucę. E, I kochani, z pierwszej paczki było tak, że tam najwyższa <laughs> wygrana to w zasadzie wszystko poszło z plikami, więc wylosuję jedną osobę spośród wszystkich biorących udział, tych, których nie dostało plików, bo u mnie nie ma kumulacji. A tu na tej drugiej paczce to jeszcze zobaczymy, bo jeszcze wszystko jest w grze. Dobrze, kochani, ja już się z Wami żegnam i do zobaczenia do kolejnego odcinka, już ostatniego z całą paczką, znaczy z konkursową drugą paczką rajskiej kasy i zarazem to będzie przedostatni odcinek na kanale. Ja już się z Wami żegnam. Do zobaczenia do kolejnych, do kolejnego odcinka, nie do kolejnych, kolejnych dwóch w zasadzie. Do zobaczenia. Pa, pa, pa.